Autotechnika Expo dwa tysiące dwadzieścia pięć to nowe, ale już niezwykle istotne wydarzenie w kalendarzu polskiej branży motoryzacyjnej. Targi odbywają się właśnie teraz w dniach dziesiątego dwunastego czerwca w Ptak Warsaw Expo w Nadarzynie, a więc masz jeszcze półtorej dnia, aby je odwiedzić. To obowiązkowy punkt dla wszystkich związanych z serwisowaniem pojazdów i rynkiem aftermarket. Na ponad piętnastu tysiącach metrów kwadratowych powierzchni wystawienniczej spotkasz producentów części zamiennych, dostawców wyposażenia warsztatowego, twórców oprogramowania, specjalistów zarządzania flotą i firmy technologiczne z całego kraju. To wyjątkowa okazja, aby zobaczyć najnowsze technologie i rozwiązania w praktyce, wziąć udział w szkoleniach, prezentacjach technicznych i panelach ekspertów, nawiązać nowe kontakty i relacje biznesowe, porównać oferty setek wystawców i skorzystać ze specjalnych promocji targowych. Udział w targach jest bezpłatny, wystarczy zarejestrować się online i odebrać imienne zaproszenie. Link na naszej stronie autobaza kropka p l.